Ciąć.
Słuchajcie, do cięcia kul i w ogóle do cięcia żywopłotów idealne są takie nożyce dłuższe, bo wtedy kilka po prostu o dłuższych ostrzach, no i o dłuższych ramionach, że ten ruch możecie wykonywać, bo wtedy ma kilka gałązek naraz, no bo gdybym miała to ścinać takim pojedynczym sekatorem, no to bym się tutaj zajechała, nie? A tak to zobaczcie, co się dzieje, o. Te nożyce są po prostu, no fenomenalne są.
O, jak się
Tną, wchodzą w roślinę jak w masło.
To jest nowy nabytek w naszym sprzęcie, bo do tej pory mieliśmy takie nożyce, ale one były znacznie cięższe i te ramiona miały krótsze.
Tak, one są w ogóle jak piórko.
I to jest wtedy robota okropnie ciężka. Ja nie mówię o takim małym krzaczku, o przycięciu takiego małego krzaczka jednego, tylko mówię o tym, tak, kiedy jest więcej cięcia.
O cięciu żywopłotów. O. Słuchajcie, tu bardzo ważne przy takim cięciu, żebyście nie zrobili czegoś takiego, nie wycięli, czyli ten ruch jest tak po płaszczyźnie tej kuli, ale ostrożnie, żeby przypadkiem nie
Tak.
<laughs> wyciąć sobie dziury, bo to wtedy...
Żeby dziury.
Znaczy, słuchajcie, wiadomo, zarośnie, no ale będzie brzydko wyglądać, nie?